Siema, witajcie.
Cześć.
Jesteśmy dzisiaj nad Jeziorem Staroleskim. W takiej małej przerwie. Znaczy małej przerwie. My na ryby cały czas jeździliśmy, tylko nie zawsze były filmy z wypraw. To już później porozmawiamy o tym. Dzisiaj się chcemy nastawić z gruntówkami, z pikerkami naszymi na płotki głównie. Może jeszcze na coś większego, na jakiegoś leszczyka. Dobra, pokażemy nasze zanęty na dzisiejszy wypad. Teraz, okej, Karol, możesz powiedzieć, czego będziesz używać. Pokażę ładnie.
Z ostatniego wypadu została mi zanęta Starfish, zielony linkaraś. Do tego dodam atraktor z trapera, linkaraś też. I po drodze kolbę kukurydzy zerwałem, spróbujemy, nie wiem czy jak się sprawdzi. Próbujemy po prostu.
Ja tutaj zaraz wyjmę wszystko z mojego wiadra, co tu mam. Ale tak bez zbędnego kombinowania. Płoć czerwona, jak zawsze na płoć. Ogólnie dzisiaj mieliśmy być na zawodach. Ostatnio się przygotowaliśmy nawet. Był z nami nawet Krystian na małym treningu właśnie na Jeziorze Zduńskim. Dzisiaj były zawody. Ale tak trochę zmęczeni szkołą, nowym rokiem szkolnym, masą pracy, jednak postanowiliśmy tak rekreacyjnie połowić. To nie były jakieś ważne zawody, także odpuściliśmy, że tak powiem trochę.
Chcieliśmy oddać podium innym uczestnikom.
Tak.
<laughs>
Ale mieliśmy info, że ponoć ładnie ryba żerowała, a nie było dużo uczestników, tak żebyśmy mieli szansę. Bo u nas raczej w juniorach byśmy nie startowali, tylko zawsze startujemy z wszystkimi starszymi zawodnikami. Ostatnio nawet w miarę nam poszło, nie? Chyba na 30, jakieś tam 7., 8. lokata byliśmy. To także było w miarę fajnie. Jak na nas. Do tego dodam sobie atraktor dodatku do zanęt. Kolendrę dodam. Tutaj mamy trochę już mi się rozsypało na płocie. Dodam tej kolendry, jakieś trochę robaczków i kukurydzę konserwową. Ok. Zrobimy tą zanętę, potem może pokażemy, będziemy się rozstawiać. Na razie to tyle.
Taka zdrowiutka. Łowimy już dłuższą chwilę. Jest, nie wiem, koło 18, coś takiego.
20.
20 po. Całkiem fajnie płotki biorą. Tak w miarę umiarkowanie. Umiarkowanie dobrze. Okazów nie ma, ale coś tam się dzieje. Nawet mam cały czas, teraz się zaczęły ładne brania nawet. Trochę się uspokoiło. Bardzo ładnie tu jest. Tak może podsumowując wakacje. Oj, ładne branie mam. Były nawet w miarę udane wędkarsko dla nas. Tak myślę. Super może jakiejś rewelacji nie było, ale coś tam nawet połapaliśmy. Teraz zaczął się rok szkolny. Już dzisiaj mamy niedzielę, bodajże 8 września. Także trochę się ograniczą nasze możliwości związane z naszymi wyjazdami na ryby. Na pewno nie będzie to tak często, ale będziemy się starać, sami chcemy trochę pojeździć w weekendy, na pewno w miarę możliwości, kiedy my tylko będziemy mogli. Zbliża się jesień, już teraz naprawdę, coraz bardziej widać tą jesień.
A w końcu to średnio już.
A teraz już jesteśmy, ja i Karol w szkole średniej nawet, w tej samej, tak się zdarzyło. Już teraz wyszliśmy z gimnazjum, trochę wyższy poziom, więcej obowiązków, to też się liczy, ale więcej przywilejów i więcej obowiązków, wiadomo. Tak jak w życiu bywa. Ale to już nie o to chodzi. Tylko na pewno trochę mi czasu przez to. Może tak jak ktoś jest ciekawy, to uczymy się w technikum. Ja jako technik spedytor, a Karol jako technik logistyk, także Dość zbliżone kierunki, ale to już nie będziemy się rozchodzić w takie tematy. Dobra, tak muszę się upewnić, że na pewno nagrywam, bo <laughs> moje gadanie poszłoby na marne. O czym ja tu chciałem mówić? Coś wspominałem o naszych wyjazdach. Troszkę, aha właśnie, nasze wakacje. Trochę pojeździliśmy na ryby. Ostatnio nie wrzucaliśmy tak często filmów. Jeździliśmy kilka razy na rybach. Byliśmy. Był Krystian z nami nawet chyba dwa razy. I wczoraj nawet tu byliśmy. Tutaj na Starym Lesie trochę pochodziliśmy ze spinningiem. I co się wydarzyło? Ja miałem dwa nieduże okonie na boczny trok. Krystianowi się... Oj, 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 mam branie. Nie wiem, czy jest ryba, ale zobaczymy. No nie wiem, ale chyba nie mam. Chyba pudło. Chociaż? Nie, nie mam pudło. Trudno. Czekajcie, zaraz do was wrócę. Coś Karol przyciął w międzyczasie. Taka wielka zdobycz. No taka płoteczka sympatyczna. <clears throat> Dobra, teraz tylko sobie napnę tutaj mój zestaw. I wrócimy do mojego monologu. O czym ja tu mówiłem? Aha, byliśmy tutaj wczoraj ze spinningiem. I co? Jak mówiłem, te dwa małe konie na motion truck <laughs> na moim koncie. Krystianowi spiął się taki tam 25 może koń. <clears throat> Karol miał jedno branie szczupaka, ale nie zacięte. Co on się tam chwali? Taka średnia sprawa, ale obeszliśmy całe jezioro, nie jest takie bardzo duże. Takie całkiem fajne. Byliśmy tak dookoła, tam jest taki fajny pomost po drugiej stronie, w tamtym miejscu. Oj, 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 ale mam branie. Teraz będzie ryba, teraz jest ryba. No weź. Weź tak za mnie, żeby było. Jest. Tak może na temat tej wędki, co sobie kupiłem ostatnio, tego pikerka, no taka jest całkiem przyzwoita. No taka płoteczka tam niedużo, zobaczcie. Taka fajna. Zdrowiutkie są te ryby, widać bardzo, naprawdę. Żadnego ubytku w łuskach, bardzo, bardzo takie żywe i zdrowe. Dobra. Kijek całkiem sprawdza się, całkiem fajnie. Jak na razie. To bardzo niska półka. Tanioszka. Naprawdę 50 zł za taki kij. Troszkę więcej kosztuje, ale to tam mniejsza o to. Ale to jest nieduża kwota i kołowrotek do tego. To jest Jacksona, cały zestaw Jacksona, to jest ten picker Jackson Harmony do 300 gram. No, całkiem jest w porządku, jak na taką cenę. Bardzo, bardzo ciekawa na razie. Jeszcze nie było sprawdzianu z jakąś większą rybą. Na razie tylko szczupaczka niedużego miałem na nią.
No powiem, będę mógł coś powiedzieć więcej, jak coś większego na nią złapię. I trochę więcej ją poużywam, jak to się będzie sprawdzać. Na razie jest całkiem przyzwoicie. Na czym ja skończyłem? Obeszliśmy to jezioro. Obeszliśmy. No i nie wstawialiśmy filmu, bo w sumie nic nie złapaliśmy ciekawego. No i myślimy, że chyba nie ma sensu wstawiać takich filmów, w których nic nie łapiemy. Nie wiem, co o tym myślicie. Bo to raz na jakiś czas myślę, że taki film może się pojawić, ale raczej nie za często. Tak uważam. Nie wiem, co Karol o tym sądzisz?
No, uważam, że to nie jest zbyt ciekawe, jak tak by było mnóstwo filmów takich bez ryb, no to
No właśnie. No. Jeśli jeszcze coś mamy do powiedzenia ciekawego, do przekazania w tym filmie, to jeszcze myślę, że to nie jest zły pomysł, ale jeśli taki jest dość, że tak powiem, nudny, no to nie chcemy zaśmiecać naszego kanału. Po co nam takie coś? Tylko jakieś sztuczne filmy, no nie sztuczne filmy, ale no wiecie, o co chodzi, takie puste, bez żadnej ciekawej treści.
takie na sztukę. O tak może.
Właśnie, dokładnie, takie. Byleby były, nie? Troszkę bezsensowne. Jeszcze jako my, przedstawicielem młodego pokolenia młodzieży polskiej, naszła mi taka myśl ciekawa. Tutaj tak siedzimy z Karolem, siedzimy, idzie grupka takich młodych niewiast. Nie wiem, jak myślisz, jaki to był wiek? No takie...
Podstawówka.
No podstawówka, no to troszkę źle o nich świadczy. I takie naprawdę aroganckie i niemiłe dziewczęta. A nie wiem, co się dzieje z tą młodzieżą. Coraz...
Tylko my taki rocznik.
Właśnie, my jeszcze jesteśmy...
Grzeczny, kulturalny.
Tak, jeszcze w miarę. Albo my się tacy trafiliśmy dziwni. Oj, ale branie.
O, jakie branie.
Ale no nie wiem, <laughs> ja tego nie rozumiem. Coraz trudniej spotkać ciekawych, normalnych ludzi. Nie? Widocznie tak ma być. Coś tam się dzieje cały czas. Właśnie, teraz tak jeszcze przypomniało mi się coś, o czym chciałem wspomnieć, czy może nawet już mówiłem. Teraz właśnie zbliża się jesień. Jesień, jak wiemy wszyscy, to...
Czas szczupaka.
No, czas drapieżnika, nie? Głównie, no i szczupaka, naprawdę. Troszkę będzie trzeba się postarać jakiegoś fajnego szczupaczka. To ja.
Sztuczne branie, dobra.
Coś się będzie trzeba postarać z tymi szczupakami. Możesz mi dać. Dać was, daj mi, daj mi, daj mi. Dobra, mam was. U siebie. No właśnie, Karol tutaj musi ten.
Uff, muszę kontrolować tutaj ten film, żeby nam nie zabrał. A nie, jeszcze.
Powiedz, że drugie wędki zrobiliśmy sobie na żywca.
Tam jedną tam. A tak. To jak łowimy każdy na dwie wędki, a tutaj dwie. Karol tam ma drugą. I sobie przerobiliśmy je na żywcówki. Znaczy teraz już na martwą rybkę w sumie. Oj, ale branie. Z gruntu. Zobaczymy, czy coś tam może się skusi. Ta zbliżająca się jesień już puka naprawdę tutaj głośno. Że chce przyjść, już liście spadają. Naprawdę coraz zimniej właśnie te zimne wieczory. Ale to też znak dla ryb, że muszą zacząć gromadzić zapasy na zimę i bardziej intensywnie żerować. Przygotować się, żeby tak jakoś przezimować to. Ten taki najgorszy okres. Także wszystko coś tam powinno się powoli ruszać, że tak powiem. Co tak? Ogólnie wędkarze narzekają, że w tym roku jest tutaj bardzo słabo na tym jeziorze. Że ryby jakoś nie żerują super, że to jeden z takich gorszych lat jałowych. Rozmawialiśmy z jakimś miejscowym wędkarzem, to mówił, że tutaj właśnie takie lata zdarzają się raz na kilka lat, zawsze jest taki jeden rok słaby, dużo słabszy niż te inne sezony. W ogóle to jest bardzo ciekawe jezioro, dość trudne, ale interesujące i warte uwagi, myślę, takiej dłuższej. Rozmawialiśmy właśnie, tutaj jest taki wędkarz. Mieszka gdzieś tam, tu jest taka droga i tam ma jakieś gospodarstwo i ma takiego młodego syna, taki uzdolniony wędkarz naprawdę. Tak jak jego ojciec, taka troszkę stara szkoła, ale naprawdę nieźle łapią, nie? To on tutaj chyba dzierży ten rekord karpia największego tutaj. Chyba 14 kilo on mówił, tak? Ponad 14 chyba nawet. Z tego co pamiętamy dobrze. Coś tam ten. <coughs> Coś tam tu jest ciekawego. Nie ma co. Okonie są naprawdę ładne. A mam branie. Szczupaka też trochę jest. O kurczę. Dobra, mam. Mam. Oj, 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 trzymaj.
Ja ci pomogę. No holuję.
Holuję.
O, całkiem, całkiem chyba.
Holuję. Taka tam. Nie za wielka, myślę. Ale coś tam bierze. Maluszka.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Dobrze jest.
Myślałem, że zahaczyłem. A, taka nieduża. Dobra.
Oj, teraz ja mam branie, zobacz. O, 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 o. Tylko weźmiesz go, bo nie mogę zaciąć.
<laughs> To chciałeś od razu.
Trzymaj, trzymaj.
Coś tam szaleje. Dobra. <coughs> Myślę, że wracam do łowienia. Coś jeszcze ciekawego mi się przypomni, to myślę, że coś nagram. A na razie się odmeldowywuję. Dobra. Kończymy, zwijamy się. Zobaczymy, co tam złapaliśmy, my wypuścimy rybki. No, a tam coś tam złapaliśmy. Jakichś tam mega okazów nie ma, ale tyle co widzicie. Przez to, nie wiem, 3 godziny łowienia. Wypuszczamy wszystko. Same płotki były tylko dzisiaj. Ładnie, myślę, że wszystkie popłyną. O, o dziwo. Czy nie o dziwo? <laughs> Wszystkie popłynęły, nawet żadną tutaj nie padło nam. Dobra, żegnamy się.
Cześć.
Cześć. Nie zapomnijcie ocenić, jeśli się wam podoba. Subskrybujcie, jeśli chcecie tylko być na bieżąco z naszymi filmami. I do zobaczenia nad wodą. Hej!